Witam Cię bardzo serdecznie. Skoro oglądasz ten film, to znaczy, że jesteś właścicielką właśnie tych pięciu produktów. Chciałam Ci powiedzieć, że to cudowny zestaw. Dlaczego cudowny? Przekonasz się o tym sama, jak zaczniesz go używać. Chciałam Ci powiedzieć, że są w nim mleczko oczyszczające, ekskluzywny krem przedłużający młodość, codzienny strażnik młodości z filtrem trzydzieści, regenerujący eliksir na dobranoc i krem pod oczy. Cudowny zestaw. Dlaczego on tak się nazywa? Myślę, że przekonasz się o tym sama, stosując tą pielęgnację dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Otrzymasz ode mnie jeszcze dwa filmiki właśnie z pielęgnacją poranną i z pielęgnacją wieczorną. Proszę Cię, pielęgnuj się razem ze mną, a sama doświadczysz tego cudownego działania tych właśnie produktów. Ocenisz sama z każdym dniem, jak pięknie poprawi się kondycja Twojej skóry. Dla mnie największą zapłatą będzie, jeżeli będziesz polecać mnie jako konsultantkę kosmetyczną innym kobietom. Życzę Ci pięknej pielęgnacji i do zobaczenia.